Ceed, Proceed, XCeed, Kia nie bawi się w oryginalne nazwy. Z drugiej strony lepiej XCeed niż Cerato. Zadaliście mi o ten model, to znaczy XCeed, nie Cerato, masę pytań. Czas powiedzieć, jak jest. Zapraszam! Sama się nad tym zastanawiałam. Oczywiście mogłabym zadzwonić do Kii, ale nie pytasz przecież o oficjalną wersję z komunikatu prasowego. XCeed jest dla ludzi, którzy chcieliby coś większego niż Ceed, nie podoba im się ani Ceed w kombi, ani Proceed, a w dodatku lubią crossovery, potrzebują coś większego niż Niro, ale mniejszego niż Sportage. Masa danych liczbowych w linku pod filmem. Można samodzielnie porównać i ocenić, co jest dla Ciebie najważniejsze. Wsiada się łatwo, niewiele wyżej niż w kompakcie, ale pozycja za kierownicą jest wygodna, podobnie jak fotele. Pewnie wolałabym elektrycznie sterowany fotel z pamięcią, ale ta opcja dostępna jest tylko w najwyższej wersji wyposażenia razem ze sterowaną elektrycznie klapą bagażnika. Wnętrze Kia XCeed przypomina wnętrza innych modeli tej marki i uważam, że zasługuje na kilka pochwał. Jest miejsce na telefon, tutaj, o. Jest schowek w podłokietniku. Są uchwyty na napoje. Są dwa wejścia USB i jedno gniazdo 12-woltowe, tak samo jak w Ceedzie, i nadal uważam, że portów USB jest za mało. Ogromny plus za podgrzewane fotele i kierownicę. Jeśli nie wiesz, dlaczego tak się tym zachwycam, umów się na jazdę testową autem z takim wyposażeniem, koniecznie jesienią lub zimą, a potem wróć tu i napisz mi, co o tym sądzisz. Moim zdaniem jest dobrze, ale jest kilka poziomów wykończenia, jak w każdej marce, więc trudno mi jednoznacznie określić, gdzie jest lepiej, a gdzie gorzej. Na pewno pamiętam z niedawnego testu, że Mazda CX-30 jest lepiej wykończona. Mazda wygrywa też jakością kamery cofania i dostępnością kamery 360. Tej ostatniej w Xceedzie nie można zamówić w żadnej wersji ani w żadnym pakiecie. Za dnia kamera cofania jest akceptowalna, ale po zmroku obraz wygląda jak tapeta, jaką ściągałeś na Nokię po wapie.
Ale za to XCeed ma bardzo dobry system automatycznie parkujący samochód. Z ręką na sercu, nie lubię parkowania równoległego, prawie nigdy się za nie nie zabieram. Parę dni temu musiałam się w takie miejsce wpasować, więc nacisnęłam przycisk i pozwoliłam Kii zrobić resztę. Ty się ciesz, że masz opcję grzanej kanapy. W Polsce nie mamy ani grzanej kanapy, ani USB z tyłu. Ale bardziej serio. Tworzenie samochodu zaraz po tym, jak zejdzie z deski kreślarskiej, to jest optymalizacja. Można zamówić samochód z wyposażeniem szytym na miarę. Nazywa się Rolls-Royce i kosztuje 15 razy tyle co XCeed. Kowalski musi zadowolić się tym, co wymyśli dział marketingu. Celem nie zawsze jest najsensowniejszy samochód, ale pobicie konkurencji, bo na przykład w tym segmencie nikt nie ma takiej funkcji, albo właśnie zrównanie się z konkurencją poprzez oferowanie modnego koloru, typu wykończenia wnętrza. Wejdą nawet dwie. Jest podwójna podłoga, są haczyki na siatki z zakupami, jest gniazdo 12-woltowe. Jak dużą lodówkę turystyczną wozisz ze sobą? Ja zmieściłam tu koci domek z kotem. Potem kot się obraził i sobie poszedł, więc zrób France przyjemność i pośledź ją na Instagramie. I nie, zupełnie nie. Zawieszenie jest przyjemne, bardzo dobre do miasta, na garbach komfortowe. To zaleta odbojników hydraulicznych, niestety tylko na przedniej osi. Tego samego rodzaju rozwiązania stosuje Citroën w modelach C4 Cactus i C5 Aircross, ale tam na obu osiach. Cytując klasyka, not great, not terrible, czyli na tyle dobrze, żebym o tym nie opowiadała. Niczego takiego nie słyszałam ani w Ceedzie, ani w XCeedzie. Nie jeździłam wersją ze skrzynią manualną, ale automat bardzo mi się podoba. Działa szybko, dobrze współpracuje z systemem start-stop, ma naturalne przełożenia. Mogę powiedzieć, że jeździ mi się nim wyjątkowo przyjemnie.
Torque Vectoring dostępny jest tylko w wersjach GT. XCeed nie występuje w wersji GT i nie ma Torque Vectoring. Andrzeju, jest benzyna, jest diesel, ba! Będzie wersja z hybrydą plug-in. To zależy. Jest wiele czynników oceny samochodu, ale najważniejszy jest jeden. Czy Tobie w samochodzie jest wygodnie, czy dobrze Ci się nim jeździ? W każdym moim teście zwracam uwagę na wiele cech samochodu. Na rozkład wnętrza, systemy wspomagania jazdy, system inforozrywki, miejsce z tyłu, miejsce w bagażniku, na prowadzenie, ale oceniam je z mojego punktu widzenia. Są ludzie, nie wiem jak to możliwe, ale są, którzy nie używają w ogóle systemów wspomagania. W systemie inforozrywki mają ustawioną tę samą jedną stację radiową od zawsze i nigdy nie wożą ze sobą wody czy innych napojów. A są tacy, którzy to robią. I tak samo jest z innymi opcjami, które w samochodzie można wybrać. Jeśli elektrycznie sterowana klapa jest dla Ciebie ważna, bo dla mnie jest, to tutaj można ją wybrać, ale nie da się dodać gniazd USB z tyłu za żadne pieniądze. I nie sprzeciwiam się samochodom marek masowych. Nic z tych rzeczy. Uważam natomiast, że kupno samochodu jest ważną decyzją, bo to po domu najczęściej druga najdroższa rzecz, jaką się kupuje. Nie ma sensu wybierać pochopnie i liczyć, że jakoś to będzie, coś tam się ogarnie, że w końcu się człowiek przyzwyczai. A Ty? Co myślisz o Kia XCeed? Jakie opcje musiałyby się znaleźć w Twoim egzemplarzu, a które są dla Ciebie kompletnie nieważne? Napisz mi o tym w komentarzu. Oceniaj, komentuj i dziel się moimi wideo. Nowe materiały motoryzacyjne w każdy czwartek o tej samej porze. Dzięki i do zobaczenia.